GazetaLubuska, wydanie online. Na jakie pani liczy karnety? Na całość? Na całą imprezę?
Na środę i piątek.
A sobota nie? Kiedy jest już ten finał?
Nie.
A liczy pani, że dostanie?
No mam nadzieję.
Bo jest jakaś reglamentacja, tak? Z tego co wiem.
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Słyszałem, że 4 na osobę bilet.
To mi akurat tyle potrzeba. Nas dwójka i dwójka dzieci, które bardzo sobie życzą w prezencie <laughs> na Mikołajki.
Tak? Aha, no to super. To powodzenia, powodzenia.
Dziękuję.
Codziennie.
Tak jest tutaj zawsze.
A pan się wpycha do kolejki przed ludźmi?
Tak.
Nie, ja stoję tutaj od samego początku.
To jest główny prowizor kolejkowy, należy się go jak najszybciej pozbyć tej osoby.
Ja tu prowadzę, nie, ja tu...
A pan się urwał z pracy?
Oczywiście, że tak, inaczej bym nie dostał biletu.
My tu wszyscy jesteśmy w pracy.
Kto się zerwał z pracy, niech schowa twarz, bo na online GazetaLubuska opublikujemy jutro.
Nie no.
Niech podniesie rękę, to zobaczysz las rąk.
Ale szef wie, że jest tu u dentysty.
I może się przydać dentysta, czy będzie pan wpychał.
Ja tu jestem awangardą.
Widzę właśnie. A parę osób jest już w środku, tak?
24 osoby są w środku.
A to lista jest imienna tam? Tam? Lista jest imienna.
Nie, nie.
Dzień dobry.
Nie, to jest program tej imprezy.
A, tylko program.
Tej imprezy tutaj.
Tak, tutaj.
Tak, bo my tutaj mamy własną imprezę i mamy jej program już.
Niech pan zobaczy, jak tu jest wesoło.
Początek kabaretu zaczął się tutaj.
Ale fajnie. A Jasiu Rewers o tym wie i kabareciarze?
Nie, chyba nie wiedzą.
Oni żyją swoim własnym życiem, to są gwiazdy, które nie schodzą tak.
Gdyby wiedzieli, interweniowaliby, bo tu jest weselej.
Oni są tak dobrzy, że nawet nie planowali tego, a wyszło.
A na sobotę jest szansa tutaj, jak się stoi, dostać jeszcze coś?
Tu tak, tu jeszcze tak.
A też tu będzie impreza w sobotę, także zapraszamy. Postoimy wszyscy razem.
Jedną rzecz.
80, 155, tak?
Trzy normalne, jeden ulgowy, a tutaj na tych pierwszych nie ma żadnego ulgowego.
To jest 5 godzin stania, plon?
No.
Udało się.
No, udało się.
160, 485. Mogliśmy zapłacić.
4, 5, tak.
Dziękujemy. Już możemy?
Zadowolony?
No jasne, bardzo.
Udało się na wszystko?
Wow.
<laughs>